Wow! Tyle błękitu i słońca to ja nie widziałem chyba z 2 miesiące. O, pięknie jest. Chodź. No chodź. Chodź do mnie. A tu drugi. Chodź. No chodź, chodź. Nie bój się, nie bój się, chodź. Chodź do mnie. No chodź. No tak. Fajny jesteś piesek, taki fajny. Tak, tak, tak. Nie podejdziesz bliżej, co? Boisz się. Bardzo ciekawe coś. Prawdopodobnie jest to jakiś zarastający staw. Dookoła zaorane pole, a po środku takie coś. Witam w Reszelu. Jest tu zamek, zaraz pojadę. A oto i on, okazały zamek w Reszelu. Kiedy jechałem, nie mogłem sobie przypomnieć, czy już go widziałem, czy nie widziałem, ale tak, byłem tu już. Nawet wjechałem chyba tam, o tutaj gdzieś pod tą bramę. Wówczas wjechałem. Do środka nie wchodziłem, to było płatne i tuż przed zamknięciem. O, tam nawet jest cennik, 20 zł kosztuje wejście tam. Jest tam też hotel, z tego co pamiętam. Nie, to nie jest zamek krzyżacki, kochani. To zamek należący do biskupów warmińskich. Kopernik często tu bywał. Po włosku, albo prawie po włosku. Pizza calzone i grzane ciemne piwo, więc grzane ciemne piwo tak średnio po włosku. Ale nawet grają po włosku i taki włoski klimat bardzo mi się podoba. Ładny ten Elbląg, a ja go ciągle omijałem. Spora rzeka ten Nogat.
Teraz kontynuuj prosto trasie rowerowej Eurovelo 10 Baltic Sea Cycle Route Part Poland 4 a trasie rowerowej Eurovelo 13 Iron Curtain Trail Part Poland Pomorskie.
No przecież kontynuuję.
Ładnie jest. No i kontynuuję.
Kontynuuj 1 km.
No kontynuuję.
Za 150 metrów skręć lekko w lewo.
No to czas wyruszyć, znaleźć pierwszego w tym roku bursztynka.